No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj zagra może jakimś tam roachem. Ale już dzisiaj będę gadał, będę. <laughs> Ostatnio nie wiem, czy ktoś oglądał film. Nieme kino było. W starym kinie nieme kino. <laughs> Dziadek nic nie mówił, nic. <laughs> No prawie nic. <laughs> No dobra, dzisiaj będę komentował, okej. Takie były sugestie. <laughs> No dobra, pośmiejemy się z dziadka. No dobra, what? Z księciuniem będziemy grać. Zobaczymy, co z tego będzie.
Sama decyduję o własnym szczęściu.
Co tu mamy, co tu mamy? No muszę się przyjrzeć. No dobra, zostawimy to? Może tak. Okej. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie ma co szukać tam. Z monetą dziadek gra. <laughs> Mamy złotą monetę. Okej, no dobra, co tu robić? Odkryć kartę może, co? Czy nie? Czy wtasować tu? Na razie nie będziemy, nie. Dobra, odkryjemy coś. Odkryjemy miłość nieznaną. <laughs> No dobra, to wszystko. To wszystko. Mamy coś takiego. Samopał. <laughs> Samopał. No dobra, co teraz tutaj, co? Dwa obrażeń? Nie. Wtasować coś? Nie, chyba nie. No dobra, to... No nie ma co zagrać, nie wiem. Kombinacje alpejskie jakieś. Ja cię nie mogę. No dobra, wtasuję. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy lepiej, czy nie?
Zaraz dokonać wyboru.
<laughs> Lepiej nie mówić. <laughs> Lepiej nie mówić. Do ataku, do ataku. No dobra, to chyba wszystko. To wszystko. Monetę zostawię <laughs> jeszcze. Zostawimy monetę. Jakieś dwa zeregi. <laughs> Dwa zeregi. No dobra, spróbujmy tę broń, że tak powiem. Ta broń mam do ataku. Do ataku. Ale czy teraz co? Dawać coś? Jocie, nie mogę.
No dobra. Zagramy coś takiego. Do ataku, do ataku. Jeszcze raz monetę zużyję, dobra. Okej. 5 zadamy, co? Zaklęcia jeszcze jakieś. <laughs> A tu nie ma losowego.
Zaraz
Nie, nie ma. No dobra.
nic nie umknie mojej
Jadę tu może. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Możemy wyciszyć kogoś. Najlepiej prowokację. <laughs> Wyciszyć. Prowokację albo co tam jeszcze jest? O, pieczara jakaś. Tego nie wyciszymy, nie. Nie, nie ma szans. <laughs> Ciosa w plecy też nie. <laughs> Do broni, do broni. No dobra, spróbuję do broni dać. Kombinacje alpejskie, nie wiem. To dwa. No dobra, jedźmy, no.
Nic nie umknie mojej uwadze.
Nie wiem, czy to dobra opcja. <laughs> Co tu możemy wtasować? Jakieś, nie wiem. Od lewego do prawego? <laughs> To Kaja chyba śpiewała coś takiego. <laughs> Prawy do lewego, nie. Nie lewy, prawy. <laughs> No dobra, zobaczymy. Co tutaj z tego wyjdzie. Sam jestem ciekaw. <laughs> No dobra. Popatrzcie, popatrzcie. Testuję tutaj w talii, różne talie, no. Co on tu wykombinuje, co? Pieczara, pieczara. Nakombinuję tu 7, 7, ja cię nie mogę, ale siecze, siecze, jo cię. Larwy, larwy jeszcze. <laughs> O cię. <laughs> Co to za larwy? To na ryby chyba, co? Na ryby. Na haczyk się zakłada larwy. <laughs> Lorbo. No dobra, spróbujemy dobrać jakiegoś pirata, czy nie? Mamy coś, czy nie? Czy ciosa w plecy? <laughs> Wybrać cele, no dobra. No spróbujmy tutaj. No dobra, jest coś tam? Nie. Wyciszymy może, co? Wyciszymy? Wyciszymy. I co teraz robić? Jocie. Ciosa w plecy? <laughs> Nie, chyba nie. Chyba nie.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Może to, co? Nie wiem sam, co robić mam. Idę tutaj. Tego. 7. Ja cię nie mogę. Wtasować tu? Nie no, jadę tu może, nie wiem.
Nic nie
Ła, za późno, jeszcze trzeba było zadać tutaj <laughs> z kombinacją. <laughs> Ale dziadek nie zdążył. Za długo się zastanawiam, no. <laughs> Wybaczcie, wybaczcie. Wybaczcie mi. Można było go pojechać, prawda? I byłaby wygrana pewnie. <laughs> A tak to nie. <laughs> Dziadek się spóźnił trochę. No dobra, co tu robić teraz? Tu 7, ja cię nie mogę, tu
Nic nie umknie mojej uwadze.
7, 7. Malutko. <laughs> Ciosa w plecy. Ja cię.
Tyle możliwości.
Co tutaj robić? Do ataku może, co? Do ataku. 9.
Nic nie umknie mojej uwadze.
9. No i dobra. Może starczy, co? Tu 2 zadamy. <laughs> O, przepraszam bardzo. <laughs> Przepraszam. No dobra, udało się, udało się. Nie często się dziadkowi udaje, nie. <laughs> No dobra, mamy zwycięstwo, okej, dobra. Jakaś gwiazdka wpadła. A to zobaczcie, dopiero sreberko dziadek wszędzie. <laughs> Masakra, jak to mówicie. Weź tu graj, no weź tu graj. <laughs> No ale <clears throat> myślę, że liczy się zabawa przede wszystkim. <laughs> Taką mam nadzieję, no ale to liczę na komentarze. <laughs> Z dziadkiem na wesoło gramy, na wesoło. No dobra. Życzę jak najwięcej wygranych, oczywiście. Ale jeszcze może pokażę w mojej kolekcji, jak ten Roach wygląda. <laughs> Udało się wygrać. No to co mam wam nie pokazać? <laughs> Co mam wam nie pokazać?
To takie coś, takeo. <laughs> Takeo. Róbcie sobie zdjęcie. Wypatroszenie. <laughs> Dziadek zakończył wypatroszenie. No dobra. Do broni, do broni, kombinacje alpejskie i tak dalej. No dobra, gotowe. <laughs> Okej. Jeszcze tu dziadek ma parę talii, to jakbyście tam chcieli, to możecie tam dziadka kanał subskrybować. <laughs> To pooglądacie <clears throat> talie, jakie dziadek ma. No dobra, gotowe. Jeszcze raz. <laughs> No dobra, cześć, hej, pa, pozdrówki dla wszystkich. No i oczywiście tam wygrywajcie, wygrywajcie. <laughs> Dziadek nie ma czasu grać, no ale to bawimy się. Cześć.